Przywitała nas kapela Mało Ziemia Susko z Suchej Beskidzkiej. W składzie Stanisław Kubasiak ze swoimi synami Maćkiem i Wojtkiem i Jasiu Ryt. Kapela nazywa się Mało Ziemia Susko, ale chłopcy już porośli i myślę, że niedługo pewnie ich jacyś młodsi zastąpią. Ja was pięknie witam w imieniu Związku Podhalan w Polsce, który realizuje projekt o strojach regionalnych. Spotykamy się właśnie pokrony tego czwarty raz dzisiok i jesteśmy w Zawoi, w skansenie imieniem Józefa Żaka, Markowych Rowienkach. Chcemy wam poopowiadać dziś o stroju góroli babiogórskich. Projekt jest dofinansowany z Narodowego Centrum Kultury z programu Etnopolska 2021. O stroju góroli babiogórskich opowiedzą nam dzisiok pani Regina Wicher. Pięknie witamy, etnolog, nauczyciel, animator w Babiogórskim Centrum Kultury w Zawoi, która wykonuje te hafty na strojach regionalnych. Jest z nami pani Dorotka Marek, regionalistka, absolwentka studium folklorystycznego prowadzonego, organizowanego przez Małopolskie Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu, kierownik zespołu regionalnego Cieślica, działającego przy Babiogórskim Centrum Kultury w Zawoi. Jest też pani Bernadka Ryt, regionalistka, pedagog, kierownik zespołu regionalnego Mało Ziemia Susko ze Suchej Beskidzkiej i kierownik artystyczny zespołu dorosłych Ziemia Susko. Stanisław Kubasiak, regionalista, pedagog, muzykant, prowadzi naukę gry na instrumentach ludowych, kierownik suskich kapel Mało Ziemia Susko, Kapela Skoblicka i Kapeli Smrek. Pięknie was witam. Dziękuję, żeście przyjęli nasze zaproszenie i pytam was pięknie, poopowiadajcie nam o stroju waszym babiogórskim.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Haniu, pójdź ku nam tu, się nam będzie lepiej gwarzyć tu do ciebie. Drodzy Państwo, no, strój górali babiogórskich, w ogóle górale babiogórscy, my jesteśmy jedną z najmniejszych grup etnograficznych, jeżeli chodzi o górali polskich, mimo że no, na przestrzeni wieków ten teren zamieszkiwany przez babiogórców był określany bardzo szeroko. Współczesny podział i to terytorium zostało opracowane przez już świętej pamięci dr Urszulę Janicką-Krzywdą, zresztą patronkę naszego Babiogórskiego Centrum Kultury. I ona do tych wsi babiogórskich zaliczyła Zawoję, w której jesteśmy, sąsiadującą z nami Skawicę, Białkę, Juszczyn, no i miasteczko Maków Podhalański. No ale jak widzimy, mamy też Suchą Beskidzką, więc tak jak mówię, to poczucie tożsamości będzie pewnie najlepiej definiować to, kto jest Babiogórcą. No i myślę, że to poczucie tożsamości jest dobrym punktem wyjścia do rozmowy o stroju, bo to jest rzeczywiście taki pierwszy bardzo widzialny, namacalny wyznacznik tej tożsamości, przynależności do danej grupy etnograficznej. Zaczniemy od stroju dziecięcego. Znaczy dziś właśnie to jest to, co mówię, że najłatwiej się posługiwać tym słowem strój. Natomiast no, dzieciaczki, trzeba mieć tą świadomość, że w dzieci nie inwestowano w ozdobne stroje. To, co dzisiaj się bardzo często dzieje, że chcemy te dzieciaki ubierać na różne święta.
Tak, przedstawiać jako dorosłych, tak, takie mali dorośli górale to są.
Tak, natomiast dzieci są dziećmi i dawniej rzeczywiście w te ozdobne stroje nie inwestowano, ale o tym więcej o dzieciach Dorotka.
Tak, no dzieciaczki zresztą też niejednokrotnie o tym wspominają, zresztą nawet nasi rodzice też to opowiadają, więc do lat 50. tutaj rzeczywiście naprawdę ten teren był bardzo ubogi, w te dzieciaki nie inwestowano, nieraz właśnie przeszywano z tych ubrań dorosłych rodziców. To, co jeszcze można było z tego materiału, że tak powiem, wyciągnąć, to jeszcze z tego szyto właśnie ubrania dla dzieciaczków. Pierwszy swój ubiór dziecko otrzymywało, idąc do chrztu, więc zaraz po narodzinach skromna biała koszula lniana i oczywiście biała czapeczka. No później dzieciaki, zarówno dziewczynki, jak i chłopcy chodzili po prostu w koszulach, w długich koszulach, właśnie były szyte na zapas, czyli że jak dziecko rosło, no to tu można było jakieś ich zakładeczki popuszczać, więc ten strój, jak to się mówi, rosnął razem z dzieckiem. A kiedy już dzieciaczki podrosły, koło 7. roku życia, kiedy już zaczęły chodzić na wypas, kiedy już chodziły pasać bydło, no to chłopcy właśnie z tych koszul już rezygnowali, oddawali młodszemu rodzeństwu, a właśnie mali panowie chodzili w takich oto płóciennych porteczkach. Tu nie wiem, czy to będzie znać, mamy piękne, piękne płócienne gacie i do tych gaci właśnie takie oto koszule wiązane pod szyją albo sznureczkiem, albo kawałkiem jakiegoś rzemyczka. No, my tu mamy oczywiście czerwoną wstążeczkę, każda przezorno mama, przezorno babka, dziecku tam ten czerwony kolor zawsze musiała Musiała wcisnąć, musiała dać, a dziewczynki chodziły, tutaj też mamy takie piękne wzorki w lnianych sukieneczkach, te najmniejsze chodziły właśnie w sukienkach. No później oczywiście pojawiały się materiały fabryczne, ale były to sukieneczki. Starsze dziewczynki potem już nosiły spódnice i do tego takie robocze bluzki, tak zwane jadwiżki. Ważnym elementem, okresem w życiu młodego człowieka to była oczywiście pierwsza komunia święta. Wtedy to dziecko starano jeszcze piękniej jakoś tam wyparadzić. I tak te dziecka rosły, z tymi dzieckami rosnął ten strój, aż w końcu dochodzili do 12., 13. roku życia, kiedy to z tych małych dzieciątek, dziewczynek, z małych chłopców już powoli robiły się panienki i mężczyźni.
Kiedyś spotkałam się z taką piękną opinią, że to nie jest jakby znak tu męskiej tyranii nad tymi babami, zanim tam kozali włosy chować pod chustkę już po ślubie, tylko chodziło o to, że damskie włosy, kobiece włosy, no były też jakimś symbolem pewnej intymności, że już póki była panną, to pokazywała te włosy wszystkim. Jak już jest mężatką, to wiadomo, że się przebiera, w domu se może chodzić z odkrytą głową. I ta fryzura, te włosy są już widoczne tylko dla męża, więc nawet panie podchodziły do tego, że tak, że to był jakiś wyraz, no nawet takiej dumy, że ja chodzę w chustce, mam te włosy schowane i dostępne ino dla mojego chłopa. Także to w bardzo wielu kulturach okazuje się, że to jest tak czytane, że nie dlatego, że chłop mi kozał chustkę ubierać, ino po prostu ja już jestem poważną mężatką i rzeczywiście te włosy może uwidzieć ino mój chłop, a nikt inny. Więc myślę, że to jest ładne i to należałoby w ten sposób czytać akurat ten kod zawarty w tej chustce.
A czy takie czepce właśnie już ozdobne, haftowane były późniejsze niż twoja chusta czepcowa, tak?
Późniejsze. Moja chusta czepcowa jest tako, piękne zdjęcie znaleźliśmy, zresztą Muzeum Etnograficzne w Krakowie nam udostępniło to zdjęcie, no bo zastanawialiśmy się, jak ta chustka mogła wyglądać, jak była wiązana, bo też któryś z panów, nie wiem, czy Schneider, czy Łebkowski, właśnie pisał o tym, że kobiety babiogórskie mają te piękne zawoje na głowie, więc i że związane w finezyjny czub, więc tak naprawdę to próbowaliśmy trochę tak na logikę, jak to mogło być wiązane i przesłano nam piękne zdjęcie z 1910 roku, gdzie jest kobieta, no już bym powiedziała w takim słusznym wieku, gdzie ma zawiązaną tą chustę z takiego perkaliku, już nawet nie, tak, nad czołem, więc pięknie to rzeczywiście wygląda. No tego hafciku tam niewiele widać, on się znajdował na rogu chustki tylko tutaj w naszym regionie, więc to nie były tutaj chusty jakoś bogato haftowane, natomiast ten róg chusty był zdobiony i ta chusta czepcowa, znaczy ona już jakby wyszła z użycia już po pierwszej wojnie światowej, nawet ksiądz Górkiewicz Adam, który tutaj był proboszczem, zapisał w swojej kronice, że kobiety, pisał też o tych rańtuchach i pisał o tych chustach, że No to już 1921, już on zapisał, że to jest element bardzo rzadko u kobiet zawojskich spotykany. Więc potem rzeczywiście poszły te czepeczki, które tu panie mają na sobie, Dorotka z Benią, które no już troszkę też na taki wzór śląski, gdzie wiąże się sam czepeczek, a na górze już jest kolorowa, kolorowa chustka.
Podstawą zacznę od bluzki. Biŏłŏ bluzka z cieniutkiego płócienka, dŏwnij to scyli z cieniutkiego lnu. Przy kożdyj chałupie, to już kożdy wie, był len, to se to sami musieli wyprodukować ten materiał. Koszula jest z długim rękawem, zakończona takim mankiecikiem. Do mankietu jest doszyta falbanka. No i ta falbanka zawsze jest, albo prawie zawsze też była zdobiona właśnie delikatnym hafcikiem. Ja tu akurat mam takie kółecka, jak Reginka mówi, bo mogły być albo listki, albo kwiatecki drobne. Ja tu mam takie kółecka, czyli ja mam ten geometryczny wzór, co mnie się przytrafi. <laughs> Ta sama falbanka była doszyta tutaj, jak jest rozpięcie po obu bokach. I ten sam wzór jest to przy mankiecie i to samo jest przy szyi. Jest stójka i ta falbanka z tym hafcikiem doszyta do stójki. Na tą koszulę ubierało się gorset. Gorsety były bordowe, zielone, szafirowe, a starsze kobiety nosiły właśnie takie, no, ciemniejsze, corne. I co jest charakterystyczne, tak jak Reginka wspomniała, obszycia te zewnętrzne były ściegiem łańcuszkowym. Był taki szlaczek robiony z charakterystycznymi pętelkami. To prawie na każdym tym stroju jest takie wykończenie tym łańcuszkiem. No i też taki charakterystyczny właśnie ten haft dla tych gorsetów jest kwiatusie albo leluja to nazywali. Ta leluja, jak się przyjrzycie, czy z przodu, czy z tyłu, no to znowu jest motyw drzewa życia, nie? No i oczywiście ten gorset my mamy wiązany na wstążki, ale jak na starych zdjęciach widzimy, to te gorsety były całkiem prościutkie, nawet nie były tak rozkładane na takie haftki, nawet bez wstążki były na takie haftki zapinane. I do tego gorsetu baby ubierały spódnice. I zaś te starsze kobiety, no to zazwyczaj miały spódnice jednego koloru. No i znowu te kolory się powtarzają. Zieleń, granat, jakieś brązy, bordo. I spódnica była obszywana tak jak ja tu mam, takimi trzema tasiemkami równolegle przyszytymi. Czasami była to jedna, a czasami była to tylko lamóweczka na samym dole, która też miała znaczenie takie ochronne, bo te spódnice były długie, no to żeby się nie obszczępiły, nie obtargały, to była taką tasiemeczką, lamóweczką jeszcze na samym dole obszyta.
Potem przyszła moda na drukowane spódnice i tu zasłynęła wieś Skawica. Tu drukowali, czyli farbowali. No przeważnie to było w soku borówkowym i mieli takie matryce, zachowały się jeszcze w muzeum tu naszym, nie?
W Parku Narodowym mają takie klocki.
W Parku Narodowym. I są takie klocki wyrzeźbione, właśnie te wzorki roślinne, smarowali to woskiem. Jakoś i do tego mieli te techniki swoje, że wychodził na tym, potem pofarbowanym materiale zostawały te białe, równomiernie rozłożone właśnie wzory kwiatuszków, listeczków, gałązeczek. No jak był gorset, spódnica, no zapaska, czyli fartuch. I on, fartuch jest długi, szeroki, zakrywa prawie całą spódnicę. I ten fartuch jest też paradny, bo jest biały, no w białym się do roboty nie pójdzie, ani do stajni, więc on był tylko na paradę, no i też jak tam która umiała wyhaftować, albo stać ją było, żeby iść do hafciarki, no to zaś haftowały. I prawie też mamy te końcówki tych fartuchów, właśnie ja mam takie bardziej ząbki, mogą być bardziej okrągłe. I taka bluzka to nazywali albo jadwiśka, cykatanka, na Żywiecczyźnie jakla, bo to takie podobne trochę to jest.
To odtworzyliśmy ze starych zdjęć z początku naszego wieku.
Jest inny.
Tu ciekawe jest wykończenie, bo na dole jest taka szczotka.
Tak.
Ta szczotka właśnie służy, czyli tamta lamówka, żeby to się nie przecierało. Nie? Tu są te zaszewki właśnie na rozpuszczanie. No i piękny krój dopasowany.
O tak, to mnie powiedziały, że te jadwiśki, czy te katanki były ładnie dopasowane do kibici, do ciała kobiety.
Bluzeczki, tak, to są, tak.
One były, nie wisiały, nie fruwały, były tak, że te podkreślały jakby urodę tych kobiet czy dziewczyn, były ładnie dopasowane, ładnie skrojone.
No bo każda chciała pięknie wyglądać.
No, to jest taka, a no to jest, no to też można, że na co dzień, no to były szyte te jadwisie, no to krój był taki podobny.
Tutaj.
To już były kupowane na jarmarkach taniutkie perkaliki, kolorowe na lato, jaśniutkie kolory. No i to widzicie, to też było fajne, wygodne, bo się to dość dobrze do roboty.
A powiedzcie mi, bo widzę też taką barankulę grubą, taką jak to i na Podhalu baby odziewały na zimę, okrywały się takimi chustami, u was też?
No, powiedz Weronika, bo
Tak, to jest zimowe odzienie, tako barankula właśnie grubo wełniano, jak mrozy przysły, no to baby chodziły w takich grubych chustach. No są jeszcze jesionki, czyli taki z cięższej wełenki chusty, no to jest tak, łodziewacki,
Łodziewacki.
Też tak u nas nazywano.
na takie chłodniejsze właśnie dni, no to tu się baby też z tym łodziewały właśnie.
No.
No a jeszcze paradnie, o, jeszcze jedwabne chusty.
Jeszcze, no jeszcze par,
O.
tak, która mogła paradować, to paradowała, to miała, ale to już był taki, no, koniec XIX wieku, już nawet międzywojnie.
To już były i chustki jedwabne, i szal, no one były chustki albo szale były nazywane.
Tak, i szale.
No i tak by były z jedwabiu, z wełny, przeważnie z wełny.
To jest sprowadzane pewnie z daleka i widać takie wzory
Sprowadzane,
Wzory już, tak.
tureckie, tak?
tak,
Na nich.
Tak.
sprowadzane z daleka, oj tak.
No, sprowadzane z daleka, bo tu spod Babiej Góry płótno, to co Benia powiedziała, że tutaj dość dużo ludzi siało len. Zresztą jest te lata 60. tu w Zawoi przynajmniej, no to len stanowił troszkę taki towar wymienny za jakieś sprzęty gospodarstwa domowego albo za materiały no już fabryczne oddawano len. Natomiast no, ten len może bardziej tam z Orawy, bo to tam płóciennicy orawscy znani, ale tu też spod Babiej Góry jak robili len, no to ten len wieźli na inne rynki, no a stamtąd sprowadzali materiały i jakieś te chustki, szale. To co dzisiaj wiadomo, że to takie nase, no to tak naprawdę czy w Turcji, czy kasik w Azji możemy spotkać panie, które noszą na sobie po prostu podobne wzory. Także wcale nam nie tak daleko do tego światu.
Ustalili my, że kierpce podobne były i u kobiet, i u mężczyzn. Także pięknie cię, Stasiu, pytam, zacznij zaś od dołu i pójdziemy zaś do tego stroju męskiego od dołu do góry.
Do góry.
Niech będzie od dołu. Kierpce mamy załatwione, tak? Odnośnie kierpiec. Kierpce były szyte z jednego kawałka skóry i początkowo nie były zelowane. To był jeden kawałek skóry, tylko zabezpieczał stopę przed kamieniami, przed gruntem. Dopiero w późniejszym czasie szewcy zaczęli zolować te kierpce, no i takie już zostały do dnia dzisiejszego. Stąd mamy buty prawie. Odnośnie portek. Portki początkowo były z jednym przyporem. Tu mam takie portki bukowe, robione z sukna, z jednym przyporem. Jedne takie portki zostały po Pawle. Te portki były i są po dziś dzień zdobione początkowo jednym tylko, przepraszam, jednym tylko sznureczkiem, bardzo skromnie. Z czasem, jak chłopy zaczęły wracać gdzieś z wojska, z Węgier, zaczęły pojawiać się pętlice i mamy takie trzy rodzaje parzenic na portkach. Jest to taka pętlica zielona, obszywana granatowym, pętlica czerwona, zbliżona do mojej, obszywana granatowym i motyw sercowy.
Chłopcy, chodźcie.
Tu Jasiu ma trochę większe serduszka, a te serduszka Tu mamy ze starej fotografii odtworzony wzór parzeniczek, bardzo malutkie, skromne, te podobnie jak u górali zagórzańskich, czy nawet Lachów sądeckich mają takie niewielkie serduszka. No i u nas też się one pojawiają właśnie w takich kolorach. Z boku lampasy, one ozdabiają szew. W taki sposób są zszywane portki tu wysoko. Tak samo te na dole przypory też były zdobione takimi haftami.
To, co tu mŏ Stanisław na portkach, zresztą chłopcyska, to jest takŏ jodełka, tak sie to hafciarki tak gŏdajōm, że to jest wzór jodełki, ale to jest rzeczywiście bardzo uproszczony, zaś symbol drzewa się pojawia tu na tych porciętach.
Portki początkowo były zapinane takim opaskiem wąskim, wybijanym mosiężnymi ćwiekami, albo szerokim pasem bacowskim, albo madziarskim, takim, jaki spotyka się w Karpatach polskich. Na Podhalu są trochę inne sprzączki, inne zdobienie. Tu jest zdobienie geometryczne głównie. Sprzączki również, jak chodzi o żywiec, to różnimy się w zasadzie tylko sprzączkami mosiężnymi, jak chodzi o wygląd tego pasa. A, co ważne, ten pas nosi się wysoko, bo często teraz w zespołach, jak goście wychodzą na scenę, no to czy na scenę, czy w ogóle w życiu gdzieś tam pojawiają się w kościele, czy gdziekolwiek. O, to jak byłem młody, był mój.
to
Ale o co chodzi? Chodzi o to, że ten pas noszą teraz tak. Wiem, że niektóre rzeczy trzeba zabezpieczyć, ale to nie o to chodzi. Bardziej zabezpieczymy mimo wszystko brzuch. To były pasy kiedyś tak zwane też zbójnickie, to chroniło przy bitce od noża, od rozmaitych niebezpieczeństw. Nosimy go wysoko. Jak się kończą portki, nosimy pas. I wtedy chłop, jak się fajnie ściśnie, jest przy tym zgrabny, to wygląda jak chłop. A tak pod brzuchem to troszkę gorzej wygląda. Koszule lniane, haftowane na rozcięciu. Tu takim drobnym hafcikiem na środku, przeważnie hafty roślinne, bardzo różne. Zdarzają się też takie szczypaneczki, jak tu chłopaki mają.
Tak. No a ty mŏsz jeszcze, Stasiu, kamizelkę.
Kamizelki. Kamizelki to było tak. Z kamizelkami początkowo kamizelki były w kolorach granatowym, zielonym. Tak gdzieś to opisują w źródłach fachowcy. Natomiast kamizelki czarne pojawiły się już tak w początek XX wieku, 1920-30.
No i dużo to jest ubrań ze skóry.
Bardzo dobrze się stało, że młodzi ludzie, nie tylko ci, jest ich dość paru na Podbabiogórzu, interesują się strojami na poważnie. Nie tylko uwidzą gdzieś tam byle tanio i fajnie, ale szukają wzoru po literaturze. I taki oto wzór kożucha jeden z naszych zespolan znalazł w opisie i na zdjęciach. Po omówieniu z etnologami ustaliliśmy, że tak to ma wyglądać, ponieważ to zdjęcie nie było kolorowe. I to jest odtworzony serdok babiogórski. Ze skóry, z czarnego baranka, karakuła w tym przypadku, i tu obszyte czerwoną skórką i białe geometryczne hafciki. Skromny, ale jaki ładny. Podobnie na tym samym zdjęciu, z którego odtworzony jest ten serdok, była ta czapka. Zresztą Seweryn Udziela opisał tą czapkę. To jest z czerwonego sukna czapka, granatowe hafty. To, co ciekawe, to są nóżki lisie. To są już takie ostatki, co nikomu na nic nie były potrzebne po polowaniu. Jak to jakiś tam polowacz coś ukręcił albo nie polowacz, no ale miał, to robił z tego właśnie takie czopki uszatki i w środku podszyto barankiem. I te czopki właśnie wróciły dzięki takim poszukiwaniom na nasze głowy. Podobnie takie nakrycia. Te czapki pojawiają się w kolorze granatowym i w kolorze czarnym. No i oczywiście baranice. No ale baranice, no to praktycznie w każdym regionie, i na Podhalu, i na Żywiecczyźnie.
To są takie bardziej zimowe okrycia, a na lato oczywiście kapelusz.
Tak, zimą. Na lato kapelusz, tak jest.
Tak. I ten was kapelusz z tym się charakteryzuje. Nie ma kostek na pewno, tak?
Nie ma.
No, nasz kapelusz tak. On pierwotnie był troszkę szerszy, miał lekko odwinięte rondo do góry. No teraz takie nam robią, no i przyjęły się. Odnośnie tych oto huftu jest czerwona wełna.
To jest na uroki, widzę, mają.
Tak jest, tak jest.
Tak.
Albo skórka, to już się uroków nie boi. Gunie brązowe, początkowo były czarne, one brązowiały z czasem w naturalny sposób. Teraz są brązowe. Tu hafty, to znaczy hafty, przyszyte sznureczki. I tu ciekawostka taka, że tych sznureczków była rozmaita ilość, w zależności też od tego, co mówiliście wcześniej, od posażności tego, kto ją miał nosić. Bo za każdy sznureczek się bogato płacił.
No i to jest takie charakterystyczne, gdzie indziej chyba niespotykane kistecki na tych haftach też.
Tak, tak, bardzo, bardzo bogato zdobione są nasze gunie i charakterystyczne.
Kistki takie jak u nas przy portkach.
Hazuga to jest takŏ dosyć znanŏ kurtka, nazwa na tą kurtkę. No i to jest taki krój, tyż te kurtki noszono, zresztą tyż na zdjęciu u Seweryna Udzieli w muzeum takŏ hazuga, czy takŏ burka właśnie jest. Także chłopy tam są akurat ubrane i w te gunie, i w taką hazugę, kamizelki mają na sobie.
Jak chodzi o ten kabot właśnie, to to jest kabot pożyczony przez Piotrka Jezutka, to jest kabot jego dziadka, który kupił w Suchej na jarmarku. I ciekawą rzeczą to jest, i są portki, które też po dziadku zostały. One nie widziały jeszcze świata. Być może nie jest to wzór parzenicy, a może nawet na pewno. Ale jest to bardzo ciekawa sprawa. Jest, proszę bardzo, jak jest zaszywany. W środku kawałek sukna na sztorc. Kiesonki obszywane skórą. Dawniej przypory też były obszywane właśnie skórą, żeby się nie strzępiły. I tu jest jakby trochę taki wzór miejsko-góralski, bo przyporek jest jeden na środku. Proszę bardzo, zakładamy posek. Coś pięknego. <laughs> No, udało się znaleźć gdzieś na strychu. I jest do czego wracać. Piękne zdobienie tych lampasów, które już żeśmy tam wprowadzili do których portek i jest do czego nawiązać, do kogo nawiązać.
Baś piyknie wōm dziynkujym za to, żeście nōm tak piyknie ôpowiadali ô stroju babiogórskim, żeście tyle tych strojōw przywieźli ze sobōm i takich starszych, i trochę nowszych, i właśnie takich rekonstrukcji, można powiedzieć. A i tyż żeście sie piyknie, paradnie poubierali. Przywieźliście tyż ze sobōm muzykę, temu tyż jŏ, piyknie pytając wszyjskich na nastympny ôdcinek, chcã tyż piyknie popytać naszą kapelę Mało Ziemia Susko, żeby nōm jeszcze coś na kōniec dzisiŏk w skansenie w Zawoi zagrali.